Cześć, jestem Karmol i dzisiaj chciałbym wam przedstawić dziesięć ciekawostek o Brawl Stars. Nie zapomnijcie ocenić tego materiału łapeczką w górę oraz subikiem, żeby nie przegapić następnych odcinków. A my zaczynamy! Pierwszą ciekawostką jest, że Brawl Stars został ukazany piętnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku, czyli niedawno Brawl Stars obchodził swoje drugie urodziny. Jeśli połączysz swoje konto z Supercellem I D, to możesz otrzymać za darmo skin do Barleya, a jeśli jeszcze nie masz Barleya, to otrzymasz Barleya i skina za darmo. Rico nazywał się kiedyś Ricochet. Kolejną zaś jest ciekawostką, że w Brawl Stars grało się kiedyś tapując, czyli klikałeś w któreś miejsce na ekranie, a twoja postać tam szła. Kolejną ciekawostką jest, że Gem Grab nazywał się kiedyś Smash and Grab. Szóstą ciekawostką jest, że nazwa Colta wywodzi się od osoby, która stworzyła rewolwer, a nazywał się on Samuel Colt. Siódmą ciekawostką jest, że w Brawl Stars jest siedem unikatowych skinów, a jeden z nich jest skin to Shelly, który się nazywa Star Shelly. Piper jest pierwszą postacią, która została dodana do Brawl Stars. Następną ciekawostką jest, że atakując z dołu do góry masz większe pole widzenia niż atakując z góry do dołu. Ostatnią ciekawostką jest, że nazwa Poco pochodzi od powolnego tempa muzycznego. Mam nadzieję, że zaskoczyły Was te wszystkie ciekawostki, a ja Wam życzę miłego dnia czy tam wieczora. Trzymajcie się, cześć!